Hapata i tara, mendorana i to i ta, mezashita nua, aoi, aoi, ano sora, aoi, aoi, ano sora. Dziękuję, że mogłem pokazać wam, że ja też coś potrafię.
Nikt nigdy nie wątpił, myślę, że z naszych widzów.
Bardzo mi miło, dziękuję widzowi.
Natomiast właśnie wyruszamy w trip, proszę Państwa. Let me take you on the trip. A konkretnie Asia Trip. Takie, no nie wiem, może właściciel miał jakąś córkę Asię, może jakąś ukochaną Joannę, nie wiem, ale postanowił ją najwidoczniej uczcić. I ona lubiła pałaszować ryż. Chyba, no tak należy to interpretować, no bo jest to ryżowe piwo. Ja je wzięłam w sklepie, bo ono tutaj jest napisane wrężel. I mi się tak od razu skojarzyło z warężem. Wrężel, waręż. A Waręż to jest, proszę Państwa, takie miasteczko, malutkie miasteczko na zachodniej Ukrainie, które do czasów akcji HT jeszcze było po polskiej stronie. W ogóle Waręż jest pięknie położony. Albo może raczej ma takie ciekawe... Inaczej powiem. No mi się ciekawie obcowało z Warężem po raz pierwszy, ponieważ akurat jechałam, to było lato, jechałam na rowerze ścieżką wzdłuż wschodniej granicy Polski i to był mój pierwszy raz akurat na tej trasie. Byłam już zmęczona, prawda, skwar, pot mnie zalewa i widzę, bo to jest na Sokólszczyźnie, to tam jest taki pofałdowany teren, widzę z kolejnego wzgórza, że takie tyci malutkie miasteczko leży w kotlince. Proszę Państwa, dwie wieże kościoła, pięknego kościoła zabytkowego. Widać ryneczek, po prostu no piękne jest. I myślę sobie, no to ja tam zaraz zajadę do tego miasteczka i sobie tam odpocznę, kupię sobie kwas chlebowy, kościół zwiedzę i tak dalej. No i jadę, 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 a tu nagle pach, granica. Okazuje się, że Waręż jest na Ukrainie. Tak blisko, jednak tak daleko. No i to jest ten moment, kiedy człowiek zaczyna przeklinać Stalina. No tak, myślę, że to bardzo dobra koncepcja, żeby to właśnie Państwu opowiedzieć przy tej okazji. No, pijmy to piwo ryżowe, może to nam jakoś pomoże o tym zapomnieć. Właśnie, proszę Państwa, kiedy w Polsce będą Chiny, Niemców z landów wygonimy, pokój zapanuje wszędzie, no bo Rosji też nie będzie. Państwa zdrowie.
Ma to bardzo ciekawy smak. Nie powiem, że kojarzy mi się od razu z ryżem, bo ja to czuję tutaj jakieś kokosy. To jest przedziwne, ale czuję tutaj jakieś kokosy. Kogel-mogel tutaj czuję. Może ja mam takie dziwne kubki smakowe, no ale <laughs> no proszę Państwa, naprawdę czuję tutaj kokosy i kogiel-mogiel. W składnikach nie ma ich wymienionych, ale są płatki ryżowe błyskawiczne, to ja już wiem, o co chodzi. Proszę Państwa, byłam kiedyś jakby jeszcze mniej mądra niż teraz i chodziłam na różne diety jakieś takie, że na przykład o, zdrowa dieta. Nawet przez pewien czas nie jadłam mięsa. I tam na tych zdrowych dietach kupuje się różne takie dziwne produkty, bo na przykład, no nie wiem, płatki ryżowe są potrzebne. I jak te płatki się dodawało do różnych tam niby zdrowych potraw, były one bardzo niedobre, to właśnie to trochę tak smakowało, taki dziwny miały smak i to, ale to nie jest tutaj źle, to jest dobrze. Także ta Asia Trip całkiem, całkiem fajnie. Jeszcze woltaż podamy. Gdzie to? Jest tutaj napisane. 8,2. Uuu, nie powiedziałabym. Nie powiedziałabym, że to piwo z wrężela, nie waręża ma tyle, bo to w ogóle jest takie lekkie się wydaje, takie, no jak orężatka prawie. No ale dobrze, no. Fajnie, fajnie. Ja muszę Państwu powiedzieć, że ja raczej polecam. Kimkolwiek była ta Asia, która zainspirowała do stworzenia takiego piwa, to jestem wdzięczna. I też można sobie pomedytować nad ewentualną przyszłością Sojuszu Polsko-Chińskiego, kiedy już zmieni się układ sił na kontynencie i kiedy masy Eurazji zaczną jakoś ustawiać się w nowych konfiguracjach geopolitycznych. Tutaj jakiś doktor od geopolityki, póki jeszcze nim jest. Chociaż słyszałam, że się wybronił i mają mu nie zabierać tego tytułu za doktorat cudzego wzoru. No ale to może właśnie on powinien by był ewentualnie coś opowiedzieć o tym sojuszu polsko-chińskim ewentualnym, bo ja tutaj Państwu nic mądrego na ten temat nie powiem. Mogę tylko powiedzieć, że to są takie, wiecie, takie przy piwku rozważanie, że no co to by było, gdyby Polska na przykład zawiązała sojusz z Chinami i no właśnie, co by się wtedy stało? No bylibyśmy wtedy wielką siłą, hubem wszystkiego. Tak, bylibyśmy hubem wszystkiego, tylko no musielibyśmy razem z nimi ten Tajwan podbijać.
Więc ja w końcu nie wiem, czy to byłaby nasza wojna, czy nie nasza wojna. No w przeciwieństwie do tej, która się toczy za naszą granicą, mogłaby być nie nasza. Bo ta, która się toczy za wschodnią granicą, to jest nasza i o tym chciałabym wszystkim Państwu przypomnieć. I tak płynnie myślę, że będziemy mogli przejść teraz do recenzji jakiegoś ukraińskiego piwa. Dziękuję Państwu.